Rozdział trzeci. Ruiny opactwa, pogrzeb Herakliusza Pronobisa, czy ktoś mógł zabić naszego nauczyciela, ostatnia wola profesora, czy istnieje testament rycerza Jędrzeja Baldaricha Bałdrzycha, Volvo i Czarna Dama, musimy liczyć tylko na siebie. Sulejowskie opactwo cystersów rozpościera się w zakolu Pilicy, na tarasie prawego brzegu, skłaniającego się łagodnie ku rzece. Jest to wiekowa budowla, której początki sięgają 1176 roku. Podczas trwającej stulecia rozbudowy przybrała kształt nieregularnego wieloboku murów obronnych i przyrosłych doń domostw oraz wieżyc i baszt. Dziś przemieniona w bezkształtne rumowisko obejmuje szeroki plac porosły trawą na gruzach i wiekowymi drzewami, przy których trwa romański kościółek z przytuloną pozostałością zabudowań klasztornych, kapitularzem i krużgankiem. Reszta klasztoru rozsypała się w ruinę. To tutaj, w pseudomauretańskiej baszcie, dopełniał swych dni profesor Herakliusz Pronobis. Ja zaś skierowałem swój wehikuł bezpośrednio do położonego na drugim brzegu rzeki Sulejowa. Należy chyba nadmienić, że mistrz Nataniel gorąco nalegał, abyśmy w podróż nad Pilicę wyruszyli jego Cadillaciem i dopiero po opisaniu przeze mnie wybojów tamtejszych szos ustąpił, nie bez pewnej niechęci sadowiąc swe godne kształty w moim odrapanym pojeździe. W urzędzie gminy poinformowano nas o okolicznościach zgonu profesora, przedstawiając stosowne świadectwo wystawione przez miejscowego lekarza. Opinię o naturalnej śmierci naszego przyjaciela podzielano również w sulejowskiej siedzibie policji. Nasze prośby o sekcję zwłok czy dodatkowe oględziny miejsca śmierci Pronobisa traktowano wszędzie jako dziwactwa gości ze stolicy. Brak podstaw, mówiono. Pozostało nam tylko wybrać miejsce pochówku przyjaciela. Pamiętając o jego napomknieniach, odszukaliśmy z Natanielem w północno-zachodnim narożu murów cmentarz dawnych mnichów. Władze Sulejowa, których przedstawicielem był ojciec jednego z urwisów Piotra, nie stawiały przeszkód. Również tamtejszy proboszcz poparł ten wybór. Tak więc na ostatni spoczynek udawał się starzec w naprawdę godne miejsce, nad którym górowała wieża attycka, czworoboczna i kształtna, ze zwieńczeniem attykowym i fragmentami kamiennych kroksztynów. Jej szczyt zdobiły półkoliste grzebienie kute w kamieniu na przemian z trójkątnymi zębami. Wysoka po kolana trawa kryła resztki płyt nagrobnych i krzyży, między którymi brzozy o gibkich pniach pokrywały ruń ochrą, złotem i czerwonawą rdzą opadłych listków.
Kupiliśmy czarną, dębową trumnę, gładką i bez ozdób. Wydało się nam, że taka właśnie najlepiej odpowiada skromnemu życiu profesora i klarownej prostocie jego dzieł. Przebrano Herakliusza w jego odświętny staroświecki surdut i sztuczkowe spodnie oraz koszulę ze sztywnym gorsem. Wykopano dół pod wiszarem pochylonej brzozy. Słoneczny, ale chłodny dzień przechylił się już ku wieczorowi, gdy postawiono trumnę nad krawędzią grobu. Jeszcze na chwilę unieśliśmy wieko, by spojrzeć na twarz przyjaciela i by on sam mógł po raz ostatni unieść wzrok ku niebu. Niski i drobny ginął w przestronnej trumnie. Siwe włosy rozsypały się na poduszce, a cienie wieczoru pogłębiły zmarszczki. Mrok zdawał się odbierać twarzy przyjaciela jej znajomy wyraz. Nad głowami zniżało się posiniałe niebo, a ostatnie listki brzozy ni to szemrały, ni to podzwaniały. Wynajęci do kopania grobu ludzie obojętnie i w milczeniu patrzyli na zmarłego, na Nataniela, na mnie i na trzech urwisów. Oto jeszcze jeden liść, jeszcze jedna chwila i ziemia zamknie się nad tym wspaniałym człowiekiem. Jakże jednak nędzny zgotowaliśmy mu pochówek. I wtedy rozległ się potężniejący głos Nataniela. Spadł na wielkie jezioro motyl nakłuty niedoskonałością świata. Kto ośmieli się zapłakać? Kto odważy się opiewać jego śmierć? Kiedy zdążył to napisać, pomyślałem. Czyżby dzisiejszej nocy? To nie był wiersz, to pieśń, rozpaczliwa i tragiczna, oskarżenie. Nataniel stał z głową odrzuconą do tyłu, jakby się modlił. W patosie jego postawy i głosu wyrażała się cała pogarda dla codzienności i spraw przyziemnych, nawet jeśli graniczyła ze śmiesznością. Umarł Herakliusz Pronobis, bibliograf, miłośnik ekslibrisów, motyl nakłuty niedoskonałością świata. Gdy każdy wiersz jest donosem, jutro poeta Nataniel położy głowę na szafot. Poeci, psy łańcuchowe strachu, sędziowie o nazwiskach zdrajców, skazańcy dziękujący katom. Umarł Herakliusz Pronobis, przebity marnością świata. A kiedy mistrz Nataniel skończył swój tren, nad grobem stanął jeden z urwisów, Marek, i spod harcerskiej peleryny wydobył trąbkę. Nad otwartą mogiłą, nad pogrążającymi się w mroku ruinami rozbrzmiały dźwięki ciszy. Nawet najęci grabarze opuścili ręce, stając niezdarnie na baczność. Stuk młotka zabijającego wieko trumny poderwał z dachu attyckiej wieży statko kawek. Zniżyły swój lot i zginęły za ostrym kolcem baszty opackiej. Zgiełk ich jękliwych głosów zagłuszył łoskot rzucanych na trumnę garści piachu. Tyle więc tylko mieliśmy do ofiarowania Herakliuszowi Pronobisowi, naszemu przyjacielowi i nauczycielowi?
Mrok zapadł. Z otwartych drzwi romańskiego kościółka sączył się nikły blask świec i ściszony śpiew. Przechodziliśmy mimo mauretańskiej baszty, schronienia profesora. Jakby ją ktoś tu przeniósł ze starych sztychów, półokrągłą, uwieńczoną szpiczastym kołpakiem podobnym do papierowego hełmu z dzieciństwa. O krok na lewo zionęła czeluść sklepionej piwnicy, porosłej kolczastymi krzewami i zawalonej gruzem. Na granacie nieba szarzały puste okna ocalałej ściany refektarza. To tutaj Herakliusz natknął się na białych mnichów. Tu zemdlał porażony strachem. I już wieża. Przyświecając sobie zapałkami, dobrnęliśmy do półokrągłej komnatki na piętrze. Zapaliliśmy lampę. Tego należało się spodziewać. Skrupulatni urzędnicy gminni przywrócili ład, jak tylko umieli, a że zatarli przy tym ewentualne ślady zabójców, przecież nikt w nich nie wierzył. Testament Pronobisa czynił mnie właścicielem jego książek i notatek, natomiast Nataniela obdarowywał zbiorem ekslibrisów. Aha, dostał mi się jeszcze w spadku portret opata Bernarda. Właśnie Nataniel objaśnił knot lampy i oczy Bernarda zalśniły wilgotnym blaskiem. To one prześladowały profesora, to one widziały jego ostatnie chwile. Gdybyż umiały mówić. Jak nam opowiedziano, pierwszy dostrzegł śmierć profesora mleczarz spod klasztorza. Wczesnym rankiem, jak zwykle niosąc na górę dzbanek z mlekiem, zastał drzwi otwarte, a gdy wszedł do komnatki, natknął się na rozciągniętego na podłodze trupa o nogach nakrytych przewróconym stołem, jak gdyby Herakliusz, padając, chwycił się jego krawędzi. Wszędzie walały się papiery i książki, ale przybyła policja złożyła to na karb bałaganiarstwa profesora. Lekarz stwierdził zgon na skutek zawału serca. Nic, jak sądzono, z komnatki nie zginęło. Powszechnie znane było ubóstwo Pronobisa, wykluczono więc możliwość napadu rabunkowego. Natomiast my mieliśmy przedśmiertny list naszego przyjaciela. Nigdy też nie uważaliśmy Pronobisa za bałaganiarza. Dla nas był wręcz pedantem. Jaką rolę w ostatnich chwilach starego uczonego odegrali dwaj mnisi? Jaką zaś tajemnicza spadkobierczyni? Przeglądałem papiery zmarłego. Oto niedokończony szkic o opacie Ottonie Schenkingu. W 1607 roku, podczas wojny o Inflanty, unikając prześladowań Karola Sudermańskiego, uszedł do Polski. Zygmunt III Waza, pomny jego zasług dla naszego kraju i katolicyzmu, oddał wygnańcowi Sulejów, gdzie Schenking był aż do swej śmierci w 1637 roku komendatariuszem opactwa. On pierwszy zbudował tu pałac opacki. Oto pergaminy dyplomów fundacyjnych sulejowskiego klasztoru. Oto przywieszone do nich pieczęcie Kazimierza Sprawiedliwego, Konrada Mazowieckiego, Leszka Białego.
Gdy w 1819 roku nastąpiła kasata zakonu, część dokumentów przejęły archiwa kościelne, ale wiele z nich trafiło do okolicznych dworów, a z nich i do chałup. Gdy pod przemożnym wpływem profesora podjąłem się w końcu napisania dziejów opatów sulejowskich, Pronobis robił wszystko, aby dostarczyć mi możliwie najwięcej dokumentów. W poszukiwaniu ich, przybrany w kapelusz o wielkim rondzie, od którego chłopi nazywali go Kłapouchym Królem, wędrował od chaty do chaty. Nazywano go też szaleńcem Bożym, mądralą, ale nie było skrzyni czy strychu, których nie otwarto by przed nim. I tak gromadził skarby klasztornej biblioteki. Teraz należały one do mnie. Czyżby jednak nie napisał szkicu o opacie Bernardzie? Powiedziałem zawiedziony, składając na kupki papiery profesora. Informował mnie, że szkic jest już gotowy, a tu go nie znalazłem. Oczywiście brakuje również testamentu Jędrzeja Baldaricha Bałdrzycha, o ile w ogóle istniał. A szkic? Nataniel przerwał wędrówkę po komnatce. Znałem Herakliusza jako człowieka niesłychanie dosłownego. Możesz być pewien, że napisał o tym Bernardzie. To właśnie opat Bernard, wskazałem portret na ścianie. Nataniel przyświecił sobie lampą. Malował Jan Aleksander Tertko. To malarz nadworny króla Jana III Sobieskiego. Ale co z tego wynika dla naszej sprawy? Jeszcze raz zajrzałem do przedśmiertnego listu profesora. Nie wynika z niego, że był w posiadaniu testamentu, który przyciągnął tutaj tę damę z blizną. Ale musiał go widzieć. Nie obce było mu bowiem nazwisko Baldarich Bałdrzych. No i wiedział, że Jędrzej umarł bezpotomnie. Cóż, jedno jest pewne. Nie ma testamentu, nie ma szkicu. Czyżby coś łączyło te dwa dokumenty? Zainteresował się Nataniel. Tak sądzę i myślę, że należy dołączyć do nich upiornych mnichów i piękną damę. Skrzypnęły drzwi i do komnatki weszły urwisy, nieśmiałe i zakłopotane. Poznajcie najznakomitszego, zacząłem, ale przerwał mi najchudszy z nich, Jarek. My bardzo dobrze znamy pana, to znaczy pana poezję. Profesor czytał ją nam i tłumaczył, bo taka trudna. Nataniel chrząknął. Nie wiem, z zadowoleniem czy wstydem. Ale teraz to chciałem powiedzieć coś, co może panom się przyda. Kiedy wczoraj wieczorem szedłem od profesora, to zobaczyłem, że zboczem od ruin idzie jakaś kobieta ubrana na czarno. Więc ja za nią, a ona do tego samego Volvo, co pisaliśmy. Tylko że teraz zapamiętałem numer rejestracyjny. LDA 1230. Nataniel podszedł do chłopców z wyciągniętymi rękoma. Naprawdę nie wiem, jak mam wam dziękować za pomoc. Uścisnął drobne dłonie.
Ale my zawsze, my dalej, wybąkał speszony Jarek. Jasne, przerwał mu Nataniel. A w nagrodę zapraszam was na wycieczkę do Nieborowa. Hurra! Krzyknęły urwisy, choć usłyszałem i ciche: pan Tomasz też nas zaprasza. Umówili się, czy co? Gdybyście dostrzegli coś podejrzanego, meldujcie, wtrąciłem się. A teraz czuwaj! Czuj, czuj, czuwaj! Odkrzyknęła dziarsko trójka i popędziła na złamanie karku po ciemnych schodach. Czy myślisz, że ich pomoc może się na coś przydać? Spytał mistrz. Oczywiście, jeszcze nigdy nie zawiodłem się na harcerzach. Nataniel powątpiewająco zmrużył oko. Stanęła teraz przed nami zasadnicza kwestia. Czy powiadomić policję o niepokojach profesora i obserwacjach urwisów? Odrzuciliśmy tę myśl. Ostatecznie profesor sam w liście nazywał urojeniami to, co zobaczył i przeżył. A że chłopcy spotkali kobietę z Volvo, w końcu każdy ma prawo uprawiać turystykę wtedy, kiedy będzie uważał za stosowne. Tajemniczej, a fałszywej spadkobierczyni nieżyjący już profesor nie rozpozna. Musieliśmy więc zrezygnować z projektu współpracy z organami ścigania. Przez chwilę siedzieliśmy z ponuro zwieszonymi głowami. Podniosłem się wreszcie. Mistrzu, czy nie zachowujemy się jak ludzie małoduszni i bez serc? Nie, Tomaszu, jak ludzie rozsądni, usłyszałem cichą odpowiedź. Stanęliśmy przed okienkiem Herakliuszowego schronienia. Widać było oświetlony księżycem rozległy podwórzec klasztorny, stare drzewa wśród gruzów i romańską fasadę kościoła. Jasnymi smugami świeciły pnie brzóz przy attyckiej wieży, gdzie na zawsze spoczął nasz przyjaciel. Jego śmierć przeszła niepostrzeżenie dla świata, jak śmierć motyla. W tym porównaniu Nataniel miał rację. Teraz wsparł rękę na moim ramieniu. Jesteśmy zmuszeni, Tomaszu, sami odnaleźć zabójców mego nauczyciela. Jemu się to już na nic nie przyda, ale może przyda się nam, żywym. I po chwili dodał. Obrażę się, jeśli mniemasz, że poeta ma mniej inteligencji niż policjant. Zresztą tylko w powieściach kryminalnych demaskuje się mordercę drogą logicznego rozumowania. W życiu wiele zależy od przypadku. Zdajmy się więc na niego, drogi Tomaszu. Na przykład spójrz teraz na widoczną za murami szosę. Co widzisz? Światła jadącego samochodu, odburknąłem. A ja przypadkiem wiem, że są to światła amerykańskiego wozu i to nie najnowszej marki. Skąd? Podwójne reflektory o bardzo szerokim rozstawie i te ogoniaste światła tylne. 9 na 10, że to stary Amerykan. Pędźmy więc do twego, tak zachwalanego wehikułu, a nim za owym autem. Ale to nie Volvo wypatrzone przez harcerzy, a może wóz miejscowy. Z Volvo można się przesiąść, a co do tubylczej motoryzacji, to nie wydaje mi się, aby przechowała ona tak pożerający benzynę krążownik szos. W pościg, Tomaszu, w pościg!